Drodzy Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym koncercie plenerowym w tym roku. Przed nami jeszcze drugi w następną niedzielę. Oczywiście koncerty odbywają się pod hasłem Park Pachnący Muzyki. Chcemy tutaj ożywić te tereny równie piękne, jak i w innych większych miastach, gdzie również odbywają się podobne imprezy plenerowe. Troszeczkę martwiliśmy się tutaj wszyscy o pogodę, ale na razie jest całkiem, całkiem znośnie i myślę, że i w tym roku wszystkie koncerty odbędą się w bardzo miłej i słonecznej atmosferze. Oczywiście liczymy od Państwa na brawa. Natomiast, żeby nie przedłużać, żebyśmy mogli pocieszyć się dźwiękami muzyki, już przed Państwem za chwileczkę przedstawię w tej chwili właściwie kwartet. Za chwilę dołączy jeszcze jedna dziewczynka, która w tej chwili czeka, za chwilkę będzie grała.